Wiesz, to jest to, nie?
Oj.
I tam weź sobie spójrz.
<laughs> Coś to jeszcze po lata.
Jo, pewnie. Tata nie wyleciała i to jest cała.
Po lata. Ta woto tam nasyp, to się ułoży. <laughs> Ja pierdzielę. Pięknie to wygląda.
Dobra. Pierwsze kopanie. I z staniem go kopać?
Tak, tak. Chociaż czekaj.
Czekaj, bo wyciągnąłem już. Jak go opuścić?
No, podnieś do góry. Pomału!
Michał.
Dobra, czekaj, może się poasekuruję trochę.
Nie, no chyba dobrze będzie, czekaj.
Czekaj.
No.
Cykaj, cykaj, cykaj.
Czekaj, spróbuję go bez biegu teraz.
Cykaj, majster. No daj coś.
Czekaj.
Masz. Wstań na to.
No nie, to mi... Ała! No to co mi każe?
Kurwa! No masz, wstań.
No i co?
No i podnieś się i teraz wal.
Ci?
I zaraz to rozwalimy. Weź tu przykręć tą co? Tą dźwignię hamulca. O jest.
Będziemy gwintować, jo?
Widzisz, jak to jest, jak się po alkoholu robi?
Żeby tylko w nogę nie strzeliło. A spróbuj bieg teraz zrzucić, może już się przekręcił.
A tu Radek nie, bo tu nie ma żadnych czujników.
Udało się? Czekaj, spróbuję kopnąć. A mnie noga już napierdziela.
Mhm. Oprzyj się.
Idę po buta. O!
O, już paliwo doszło. Będzie, będzie! A masz ten w stanie wyciągnięte? Czy nie? Czy wiesz?
A mój roga!
I streja.
Weź.
<laughs> Będzie nawzajem.
A, będziemy jutro chodzić, a rozpoczęcie sezonu w niedzielę. Kręci gówno. Bardzo dobre piwo.
Pali, jest wężyk pusty, wiesz?
No!
Kurwa! Masakra.
Czekaj, może pójdę tylko.
A na stojaka musisz walić, bo jak będziesz na siedząco, to nie będziesz miał siły.
A, ty szmato!
Co ci tak...
No bo ja mam trampka!
No i...
No to chcesz się zamienić butami? A ty... Czekaj, idę po buta. Ała.
Ty uderzasz chyba w ten, co?
Nie, no to ci boli. Ja mam trampka, to już chodzić nie mogę. Ała.
Luźne tubiki zostawiłeś, chcesz odpalać.
Czemu teraz to?
Weź nogę.
No.
No, możesz zejść w sumie na razie.
A few moments later.
Siemanko, jak pewnie przed chwilą widzieliście, borykaliśmy się dzień wcześniej z odpaleniem tej Hondy po naszym pseudoremoncie. No i masakra była, nie mogliśmy tego odpalić. No, ja muszę winę zwalić na mojego kolegę, tego właśnie, co tam nagrywał ze mną, bo on wpadł na głupi pomysł, że przy składaniu, żeby sobie piwo otworzyć, nie? No ja oczywiście jestem w ogóle anty piciu, robiąc coś, bo prawda jest taka, że no jak człowiek, kurczę, wypije, to jest otumaniony i no i nie myśli zdrowo, nie? Dzisiaj sobie na trzeźwego przyszłem, obejrzałem cały silnik w koło, no i okazało się, że po prostu jednej wtyczki nie dopiąłem, nie wpiąłem. Tu jest wtyczka jedna od temperatury, znaczy od temperatury, to jest w głowicy jest taki czujniczek. I tak z początku myślałem, że to może pewnie jest jakiś czujnik temperatury, ale co się okazuje, taka ciekawostka, ten czujnik to nie jest czujnikiem temperatury, tylko to jest czujnik, który widzi, czy jest w silniku woda. Taka rozkmina, nie? Bo akurat jeszcze nie, jakoś tak wyszło, że nie zalaliśmy płynem, a ja go podpiąłem, też go nie mogłem odpalić i tak sobie później myślę, mówię, kurwa, kurczę, jak to jest w tej głowicy, mówię, no to mówię, wlałem wody i faktycznie ten czujnik to musi być po prostu taki od wody, że faktycznie jak wody nie będzie w silniku, fajna sprawa, nie? Fajnie to Honda wymyśliła, że jak w razie byłby jakiś ubytek czy coś, to silnik po prostu zgaśnie, nie? Nie będzie widział, że w silniku jest woda i zgaśnie, nie? Kurczę, no fajnie to wymyślili, tylko że no <laughs> nasze browarki wychodzą bokiem. <laughs> No. Ale już Honda chodzi, także pali od strzała bez problemu, także...
Ogień. Remont się jakoś tam udał, zobaczymy, czy to będzie działać. <laughs> Na razie pierwsze odpalania, to wiadomo, będzie trzeba to zagrzać. <clears throat> Zrobić mały przejazd. Tam po godzinie czy po dwóch olej zmienić i będę testować co dalej. <laughs>